Cześć, witajcie, tutaj Szaleni Zbieracze. W dzisiejszym filmiku pokażemy Wam, a raczej zrobimy unpacking y, kilku paczek kart Champions League. Każdy z nas otworzy po dwie paczki. Mamy nadzieję, że coś fajnego nam się trafi. Zobaczmy, co tam jest.
Mamy tutaj Mandzukicia, Thibaut Courtois i, ja, i jakieś godło, bo nie ma, nie ma pozycji. Kagałę, Christiana Clemensa i Alejandro Domingueza. I mamy godło Atletico.
Dobrze. Y, odłóżmy na razie te karty. Y, jeszcze raz możecie je zobaczyć. I teraz paczkę będę otwierała ja. Oki. E, mamy tutaj y, Łukasza Podolskiego, y, Topraka, jakąś kartę, pokażę Wam ją na koniec. E, Abiola, dobrze przeczytałam?
Raul Albiol,
E, Christian Bolanos oraz e, bramkarza F C Porto Heltona. A specjalną kartą jest Marek Hamsik na fansie, więc uważam, że fajnie. Teraz y, proszę otwórz następną paczkę. Coś specjalnego.
Helton, Modric, Philip Mexes i fans Ricardo Montolivo.
Super. Pokaż jeszcze raz tego fansa, bo nie wiem, czy ujęło. O, tak wygląda dla pewności. Y, ok, jeszcze mamy jedną, jeszcze jedną paczkę.
Jeszcze mamy jedną paczkę.
Yy, tak. Hazard. O! Jackson Martinez, y, star player z F C Porto, Luka Modric, Mexes i Payet. Dobrze, my Wam dziękujemy za y, obejrzenie tego filmiku. Zyskaliśmy fajne karty. Może jeszcze Wam je pokażemy.
Yy, nie, nie ta.
No, pokazałem.
Dobra, <laughs> przepraszamy. Takie karty żeśmy zyskali. No fajnie, fajnie. Dziękujemy jeszcze raz i do zobaczenia.